I teraz w tej pozycji najczęstszą reakcją przeciwnika jest taka, że on będzie spychał moje kolano, tak? Czyli rękami będzie próbował łapać, spychał moje kolano, zjeżdżał, tak, obracał się do mnie. To jest pierwsza naturalnych obron, potem wam pokażę lepszą obronę na to. Ale to jest taki standard, tak? Czyli jak mam kolano, on zaczyna mnie spychać. Popatrzcie, co będę robił. Pierwsza kolej, co zrobię, to moją ręką idę na jego głowę, żeby go zablokować, tak? Zwróćcie uwagę, że już mu będzie dużo ciężej wepchać to kolano, bo ma głowę przyciśniętą. Moja ręka wchodzi od dołu, łapie go za jego triceps i teraz moją lewą nogą przekraczam przez jego głowę. Hop, tak? I teraz się tylko i wyłącznie odkręcam na drugą stronę. Hop. I już mam balachę, tak? Już tu idę przeprost na jego rękę. Jeszcze raz. Możecie całą sekwencję. Mamy pozycję boczną. Wchodzę do kolano brzuch, tak? Hop. O, jestem tu. On mnie zaczyna spychać. Wchodzę tu, wchodzę tu. Spycham mu głowę, tak? Noga idzie przed głowę i teraz w wolnym tempie odwracam się, popatrzcie. Hop, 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 hop i ciągnę, tak? Noga na głowę jakby był za nisko, tak jak jest teraz. Mogę dociągnąć i powoli ciągnę. Istotne, kciuk do góry, ręka w ten sposób, tak? Bo tu już mi balacha nie wejdzie, tu już się będzie skręcał. Tu kciuk do góry i biodrami dociągam. Jak klepię, puszczamy, tak? Hop. Moja jeszcze jedno zadanie. Dużo trenerów pokazuje w ten sposób. W ten sposób nie robimy balachy, bo on mi ręką pójdzie pod moją nogę, nie, od dołu, pod mój Achilles i dźwignie mi nogę pod Achilles, złapie na Achilles. I dźwignie mi nogę w tą stronę. Hop. I tu już będzie po technice, tak? Już on ucieknie. Jeżeli ja go dociągnę tu, tak, mocno głowę do siebie, próbuj mi nogę dźwignąć, próbuj wstać. Nie ma opcji, tak? I teraz mogę dociągnąć to tu. Jeszcze raz. Czyli mamy pozycję boczną, może całość jeszcze raz. Pozycja boczna, kolano brzuch. Hop. On mnie spycha, wchodzę tu, łapię za głowę, przekraczam nogę i zawijam się w drugą stronę. Hop, hop. I mam balachę. Jak będziecie się kłaść, uważajcie, nie ściągajcie mocno tej ręki, bo mu złamiecie rękę, tak? Więc delikatnie na treningu żebyśmy sobie krzywdy nie zrobili. Daj jeszcze raz. Hop, hop, hop. On spycha, głowa, ręka, noga, skręcam się, ciągnę, hop, hop. Raz.